Drodzy widzowie, kolejny odcinek Blood. Tak jest, odcinek drugi po złej stronie torów. Co to oznacza? I przekonamy się, pamiętacie? Tutaj byliśmy. Tu nie możemy już wrócić.
It's stuck.
Co ciekawe, tego sekretu tam już też nie ma. Jak go nie zebraliście w poprzedniej rundzie, no cóż, przepadł. Dobra, wychodzimy tutaj. Pierwszy zombiak na nas czeka. Jak zwykle my na niego też. No, ginże. Dobrze. Okej, podnosimy tutaj, proszę was, TNT. Nie bez potrzeby, proszę bardzo. Bum. I drugie TNT. Oj, grubo się zaczyna. Wchodzimy w ten tutaj oto wagonik.
Fresh victims for the ever-growing army of the undead.
Okej, spokojnie. Przeczesujemy okolice, bo zwróćcie uwagę, że sekretów mamy mniej jak w pierwszym tutaj odcinku, tak? Ale wrogów prawie trzykrotnie więcej. Ja nie wiem, ale te wszystkie gry typu właśnie Quake, Heretic, Doom tak działają, że pierwsza plansza to jest sielanka. Tam się niewiele dzieje, spokojnie i każdy normalny gracz myśli sobie, o, fajna, prosta gra. A potem dostaje w twarz <laughs> poziomem drugim. A tutaj poziom trudności mocno wzrasta. Dostaliśmy właśnie nową broń. Shotguna. Oj, przyda się, przyda. Tutaj nic nie ma. Tu mamy dwóch zombiaków. Standardowo, po flarze. Tak jest. Po flarze na klatę i po nich. Dobra, zbieramy amunicję do naszej nowej broni. Po wciśnięciu tego guzika przekręcamy wagon. Tytuł odcinka po złej stronie toru. Widzicie? Po przekręceniu te nietoperze nic tam nie robią. Nie musimy się nimi przejmować. Znów mamy zombiaki. No, każdemu po flarze. A nie zawsze ta flara chce się załapać, tak powiem. Ale jak się już załapie, no cóż, efekt jest bardzo dobry. Okej, tu nie ma nic. Tu, a widzicie? No już nas czeka. Tak jest, dwa strzały i... No, shotguna lepiej strzelać z bliska. No, wtedy dużo lepszą tutaj, nie tyle celność, co obrażenie zadaje dużo lepsze. Dobra, weźmy sobie troszeczkę flary, bo wchodzimy, drodzy widzowie, na stację kolejową, na dworzec. No i tak. O, już wam tłumaczę. Pociąg do Poznania jak zwykle opóźniony. Tym razem tylko 2 godziny. Chwalmy PKP. Dobra.
Dla każdego po flarze. Akurat ci nie stanowią dla nas zagrożenia. Ci tutaj. No ale cóż, jak wszyscy, to wszyscy. Wypróbuj naszą nową broń. Działa. Działa dobrze. Okej, otóż tak, dobra. Tu u góry jest spokój. Teraz uwaga. Uwaga, bo trudny moment. Tu mamy przeciwnika, który jest w sumie nawet prosty. Ale obok ma kolegę w ciemnych ciuszkach. No, on ma maszynówę. Oj, zdrowie nam zabiera bardzo szybko. Na tych trzeba uważać. Dobra, ty nie żyjesz. Ty nie żyjesz. No, kurde no. Mógłbyś umrzeć? Nie wiem, te flary się zbugowały. Dobra, zabity. Podnosimy klucz.
Take it, please.
Zbieramy amunicję. Dobrze, drodzy widzowie. To jest ta chwila, ten moment, kiedy użyjemy sobie apteczki. Okej, dobra. Mamy to. Uwaga, spokojniutko, po cichutku. Oj, ten jest mocny, ten jest mocny. Zabiera nam bardzo szybko życie. Widzicie, jak strzelimy z shotguna do zombiaka, to to nic nie da. Trzeba jeszcze raz. Dlatego zombiaki warto wysadzać albo podpalać. No, do czego sztuka? On zginie od shotguna też, ale no. Szkoda amunicji. Oj, szkoda. Dobra, postrzelajmy sobie z mocniejszego kalibru. I okej. Dobra, drodzy widzowie. Czas na sekrety. Tylko patrzę, czy mamy tutaj spokój względny. A więc tak, wciskamy ten tutaj telefon. I podnosimy pancerz, widzicie? To był sekret. A teraz wam pokażę dodatkową korzyść. Wchodzimy i zostajemy na tym. Wjeżdżamy na górę, mamy flary. I to już nie jest sekret, ale amunicja jak zwykle jest potrzebna. Dobra, spłoń. I drugi, dobra. Niech się palą, a w tym czasie uzupełnimy zdrowie. Tak jest, ta apteczka z pierwszego tutaj etapu bardzo potrzebna. Podnosimy amunicję do shotguna. Tutaj nie ma nic. No tu jest ten przeciwnik, no, ja go lepiej spalić. Dobra, bierzemy tutaj Wysadzamy tamtą ścianę. Tam będzie sekret za tą gaśnicą. Póki co walczymy ze szczurami, to prawdziwa plaga. No, zgnietliśmy jednego. A? Dobrze. O, tu można różne rzeczy. A, widzicie? Fizyka gry na najwyższym poziomie. Dobra. Pyk. I sra. Widzicie? Odblokowaliśmy sobie tutaj sekretny tutaj obszar z amunicją. Uwaga, otwieramy szafę. Trup w szafie. <laughs> No cóż, nie żyje. Dobrze. To nie wszystko. Widzicie takie rączki? To jest przycisk. Wciskamy go. I w sekrecie mamy drugi sekret. Niewidzialność. Jesteśmy teraz niewidzialni. Oj, wykorzystajmy to. Wykorzystajmy to dobrze. Biegniemy tutaj na drugą stronę. Do biblioteki. Ty nie żyjesz, ty nie żyjesz, ty nie żyjesz. A? Jesteśmy niewidzialni, przypominam. Póki tak się dzieje, staramy się jak najwięcej wrogów się pozbyć. Okej. Dobra, niewidzialność nam się kończy, ale wykorzystaliśmy ją dobrze. Okej, możemy tutaj wrócić. Powinno być tutaj spokój i czysto. I tak właśnie jest. Drodzy widzowie, po co tu przyszliśmy? Przyszliśmy tutaj po sekret. Uwaga. Tada. I apteczka uzupełniona. Przyda się. Ale to nie wszystko. Robimy ten manewr jeszcze raz. Tym razem idziemy w tą stronę. Okej. Tu na górę możemy wskoczyć, tylko że tutaj absolutnie nic nie ma. A tu jest taka jedna dziura. Ale tam dostaniemy się od innej strony. Póki co wyczyszczone. Wyczyszczoną tą stronę i wyczyszczoną tą stronę. Tak więc zwiedzamy górę. A i mamy mocnego przeciwnika. Niech spłonie. Zanim pójdziemy do drzwi, rozwalamy okno. A i proszę bardzo. Nasienie życia. Pamiętajcie, życie tkwi w nasieniu. Nie, czekaj. To nie brzmi dobrze. Chociaż jest prawdziwe. Okej, drodzy widzowie, idziemy do biura menadżera. Mamy klucz. Z tym kluczem możemy prosić o audiencję. A, menadżer nie jest sam. Dobra, uciekamy jak zwykle. Niech płoną. Okej, spokój, cisza. Menadżer. Na biurku menadżera mamy klucz. Patrzcie, co się będzie działo. Tutaj mamy sekret. Podnosimy sobie podwójne bronie. I teraz musimy być w ciągłym ruchu.
Tak, nie daje mi się trafić. Okej, oni będą wstawać. Najlepiej byłoby mieć flary, no ale niestety skończyły mi się. Tutaj amunicji jest naprawdę bardzo niewiele w tej grze. Przynajmniej w tych początkowych etapach. Trzeba oszczędzać, to nie można szastać. Okej, mamy klucz biura menadżera. Możemy iść na drugą stronę. Uwaga, tutaj byłoby niebezpiecznie, ale wykorzystaliśmy naszą niewidzialność. Tak więc zrobiło się trochę bardziej bezpiecznie. Dobra, zombiaku. Mamy całkiem sporo tych dynamitów. Wykorzystajmy je. Aj, tylko uwaga, żeby sobie nie walnąć w twarz. Dobra, odpalamy coś na dalszą odległość. Otwieramy drzwi. I okej, dobra. Wchodzimy. Jedzie pociąg. Przywitajmy pasażerów. Nawjeżdża opóźniony pociąg. Okej. Pasażerowie przywitani. Witajcie.
Looks like my train's coming.
Tak jest. Tym pociągiem będziemy podróżować. Cały kolejny poziom będzie w pociągu. A, to taka nowość. Tu się kończy level, ale jak widzicie, mamy jeszcze jeden sekret do odkrycia. Okej. Tu trzeba było wysadzić ścianę. No, jako że i tak waliliśmy naszych przeciwników, to przy okazji ją wysadziliśmy. Ostatni wróg. Pożegnajmy go honorowo. Drodzy widzowie, tu można wysadzić ścianę, ale jest to zupełnie zbędne, ponieważ rzućcie okiem. A to jest ta dziura nad tą biblioteką. Jak zejdziemy, będziemy w bibliotece. Nie musimy tam być, to jest niepotrzebne. A jak wysadzimy tą ścianę, no to wyjdziemy w tym miejscu. No też niepotrzebne, szkoda dynamitu. Sekrety mamy zaliczone. Mamy wszystkie. Nie ma tutaj super sekretu. Super sekrety są bardzo rzadkie i nie są w każdej planszy. Jak w jakiejś będą, spokojnie pokażę. Póki co mamy full. Kończymy. Wszyscy wrogowie zabici i wszystkie sekrety zebrane. A? Przyznajcie sami, było trudniej, wrogów było zdecydowanie więcej, a poziom trudności będzie tylko wzrastał. Tak więc jest na co czekać. Ja tu się będę męczył, wy będziecie oglądać, wcinać popcorn. No cóż, takie życie znanego, wielkiego youtubera. Dziękuję serdecznie i do usłyszenia.